Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś naszym gościem jest pan starosta Adam Lubiak, starosta wołomiński, przy okazji mieszkaniec Wołomina. Witam pana starostę.
Witam panią redaktor. Dzień dobry państwu.
Spotykamy się w okresie przedświątecznym, ale wiadomo, życie toczy się bez względu na święta. Dużo emocji wywołuje ciągle nasz szpital wołomiński. Pytamy u źródła, jak to jest z tym szpitalem, jak jest z budową, jak jest z kadrą, jak jest z remontami, co się zmieniło w ostatnim czasie.
Mhm. Z, y, po, powiem tak, wiele ostatnio miałem takich informacji również na temat tego, że w szpitalu dzieje się źle, że szykują się jakieś zmiany, że odchodzą lekarze, że personel. Otóż powiem tak, część z tych informacji oczywiście jest, jest prawdziwa. Niektóre z tych informacji są troszeczkę na wyrost powiedziane i lekko przesadzone. Jest proces jakby w szpitalu, trwa proces usprawnienia sytuacji, trudnej sytuacji, bardzo trudnej sytuacji finansowej. Pan dyrektor wdraża taki program naprawczy, który ma obowiązek wdrożyć, gdyż strata za rok ubiegły była i przepisy nakazują na niego jako dyrektora jednostki, aby taki plan naprawczy wdrożył. To będzie jeszcze omawiane na najbliższej sesji i na Radzie Społecznej Szpitala, ale to się wiąże z wprowadzeniem zmian i o tych zmianach będziemy na Radzie Społecznej i też na sesji pewnie jeszcze rozmawiali. Zmiany mają na celu usprawnić pracę tego szpitala, to znaczy optymalizacja, jeśli chodzi o stanowiska pracy, ponieważ to jest największy, no, największy zakład, jeśli chodzi o ilość zatrudnionych osób, ponad siedemset etatów. I jakby każdy z tych osób, każda z tych osób jakby ma swoją funkcję do spełnienia. Czasami dyrekcja, czy też poszczególni ordynatorzy widzą troszeczkę to inaczej, jest reorganizacja trochę pracy, no ale na razie jakby ten proces jest jakby w fazie takiej omówienia.
Ten okres naprawczy do kiedy powinien się skończyć?
Program zakłada trzyletni proces taki, prawda, że w ciągu trzech lat, tak jak widziałem projekt, zakłada, że finanse tego szpitala i tym samym sytuacja zostanie opanowana, ponieważ wcześniej niestety no, takiego programu naprawczego nie było i zadłużenie, które było, zaciągano kolejne kredyty, zobowiązania, aby spłacić te pierwsze, więc sytuacja jest trudna.
Mhm. Mhm. Ja rozumiem, mam nadzieję, że, że pan starosta albo pan dyrektor zechce się z nami spotkać, żeby troszeczkę o tym programie naprawczym po nowym roku porozmawiać. Liczę na to.
Ale z takich informacji y, dobrych, jeśli chodzi o szpital, to to, że na SOR-ze jest aktualnie już czterech lekarzy specjalistów.
Mhm. A było do tej pory?
Było dwóch do tej pory.
Mhm. Czyli dwukrotnie wzrasta ilość.
Dwu, dwukrotnie wzrasta. Są dwa dodatkowe pomieszczenia, w których właśnie ci lekarze przyjmują. Zrobiliśmy na tyłach pomieszczenia dla personelu, żeby mieli możliwość po prostu te socjalne pomieszczenia zostały wyniesione na, na zaplecze, czyli żeby tutaj tą powierzchnię zwiększyć. Oraz zakończył się już remont klatki schodowej i dwie nowe windy funkcjonują, więc środki, które pozyskaliśmy, prawie dwa miliony złotych na tę inwestycję, zostały wykorzystane.
Mhm.
Mamy wnioski u wojewody już złożone na refundację tych kosztów, więc to też są pozytywne jakby informacje.
Mhm. Czyli szpital ma już wszystkie klatki schodowe czynne, czy jeszcze wszystko?
Wszystko już jest czynne.
I winne, i windy wszystkie też, tak?
Na święta prezent już jest, tak, dla mieszkańców można spokojnie już korzystać.
Mhm. Remont tych, tych, tego układu komunikacyjnego trwał ile? Dwa, trzy miesiące?
Tak sumarycznie, jeśli chodzi, bo to też wcześniej żeśmy trochę rozpoczęli, jeśli chodzi o pisanie wniosków, bo to też taki proces był złożony, ale sam remont to trzy cztery miesiące.
Mhm. Mhm. Szpital to jeden z tematów, ale nie jedyny, który jest ważny w tym okresie. Jesteście na etapie dokończenia przed uchwaleniem budżetu na przyszły rok. To prowizorium, jakie w tym roku Pan przygotował z zarządem, jak wygląda?
Mhm.
Czy trzeba było iść na duże ustępstwa względem oczekiwań, a możliwości?
Mhm.
Czy, czy udało się spełnić wszystkie prośby, potrzeby?
No wszystkich się, wszystkich się trudno jest wszystkie potrzeby spełnić i zachcianki i oczekiwania mieszkańców. Natomiast staraliśmy się tak, aby jak najwięcej udało się wpisać do tego budżetu nowego. I z takich fajnych informacji, ciekawych, myślę, jeśli chodzi o drogowe inwestycje, to jest to, że będziemy realizowali odcinek około dwa i pół kilometra drogi w gminie Poświętne.
Mhm.
To jest tutaj jak Okuniew, do Okuniewa ten odcinek drogowy, łącznie z modernizacją mostu.
Czyli to jest ten odcinek, którym sobie mieszkańcy często skracają drogę do Warszawy?
Tak, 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 dokładnie.
Mhm.
I to jest bardzo kosztowna inwestycja, to jest ponad dwadzieścia milionów złotych, więc sami byśmy nie byli w stanie tego z, po prostu z wła-, z własnych, o własnych siłach, jakby z tych budżetowych udźwignąć.
Mhm.
Dlatego złożyliśmy wniosek do Funduszu Dróg Samorządowych. Liczymy na wsparcie rządowe w tej kwestii.
Czyli to nie jest w ramach tych wielu milionów, które powiat pozyskał kilka miesięcy, to są no, to jest, to jest nowe, to, to jest nowa inwestycja.
Nie, to są już nowe, to są już nowe. To jest druga, druga perspektywa, druga perspektywa wnioskowa.
Mhm.
Złożyliśmy łącznie trzy wnioski na ponad czterdzieści milionów złotych. W pierwszej perspektywie było też trzy wnioski i tam była kwota czterdzieści cztery i sześć miliona złotych.
Mhm.
Teraz jeszcze też.
A rozstrzygnięcie kiedy tych konkursów, o których pan starosta mówi, teraz nowych?
Jeśli chodzi o, o wnioski, one są w trakcie jakby rozpatrywania. Formalnie będziemy wiedzieli pewnie na początku roku, za chwilę.
Mhm.
Natomiast to, czy każdy z nich będzie uwzględniony do realizacji, to jeszcze nie wiemy, ale próbujemy nadal.
Wiadomo, drogi, ile byśmy ich tam nie pobudowali, nie poremontowali, wiecznie będą potrzebne, a czy w tej nowej uchwale budżetowej szykują się oprócz szpitala jakieś jeszcze inwestycje kubaturowe?
Potrzeby. Tak, mamy w budżecie kontynuację rozbudowy dwóch domów dziecka w Równem. Zmieniają się przepisy i tam musimy...
Dlaczego mówimy o dwóch domach dziecka?
Będą dwa odrębne jakby budynki podzielone.
Mhm.
No, przepisy właśnie nakazują nam, że musi być ograniczona ilość też dzieci w danym domu dziecka, dlatego też musimy troszeczkę to przeorganizować i, i, i właśnie ten budynek, który jest, będzie rozbudowany i powstaną jakby dwa nowe.
Mhm.
Budowa już trwa.
Mhm.
Do tego myślę, że Kobyłka będzie takim też, też złożyliśmy wniosek o realizację tego programu Centra Opiekuńczo-Mieszkalne. Pewnie na początku roku będziemy mieli rozstrzygnięcie, czy się zakwalifikowaliśmy do tego programu. Ciekawostką jest to, że już mieliśmy telefon z jednej z takich gazet biznesowych, jakby forum, gdzie, za, gdzie dyrektorzy, pani dyrektor P C P R-u dostała zaproszenie na wywiad właśnie w, w tym celu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jeżeli już media się interesują, to jest duża szansa, że ten wniosek, który złożyliśmy do ministerstwa, ja zresztą mówiłem na spotkaniu, gdy ostatnio mieliśmy panią minister i pana wiceministra w Ząbkach na spotkaniu z seniorami.
Mhm.
Mówiłem o tym, że my już taki wniosek złożyliśmy, zakupiliśmy dwie nieruchomości w Kobyłce do, na ten cel, więc to się spotkało tak jakby z dużym zainteresowaniem i z uznaniem jakby ze strony ministerstwa, że jednak powiat wołomiński no, jest tak jakby o krok do przodu i śledzimy przepisy, które są wdrażane i staramy się jakby korzystać dla mieszkańców, jeśli chodzi o to wsparcie rządowe z tych środków, które płyną do samorządów w dużym stopniu.
Mhm. Lokalnie kilka razy o tym już mówiliśmy, pisaliśmy. Wiem, że media ogólnopolskie też śledzą te lokalne fora, więc Więc pewne rzeczy im też nie umykają. Tematy poważne, ale tak jak wspomniałam na początku, jesteśmy w okresie przedświątecznym, to czas spotkań, wielu rozmów o przyszłości, ale to też czas pomagania innym, czas, kiedy powinniśmy zauważyć, że, że, że no są ludzie, którym jest trudniej niż, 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 niż powiedzmy nam i jest wiele akcji pomocowych.
Mhm.
Wiem, że w niektóre Pan się również angażuje osobiście, nie tylko z pozycji swojego urzędu. Z tych akcji, które do Pana docierają, która, która Pana jakoś najbardziej urzekła w ostatnim czasie?
Myślę, że ta najbardziej taka moja osobista, w którą się zaangażowałem po prostu, ale nie tylko ja sam, bo zaangażowaliśmy się całym zarządem i naprawdę tutaj podziękowania dla wszystkich, którzy się włączyli, to, to była ta akcja, gdzie pomagaliśmy no, mieszkańcowi Brwinowa, czyli temu Filipkowi, który właśnie wrócił na święta do Polski już po odbytej operacji na otwartym sercu i, no i czuje się dobrze.
Mm. Mhm.
Wczoraj oglądałem materiał w tym zakresie i naprawdę Filip widzę, że fajnie, fajnie wygląda. Nie ma jakby już tych takich...
Jaką kwotę trzeba było zebrać, żeby temu dziecku pomóc?
Oj, to była bardzo duża kwota. Kiedy powiat wołomiński przyłączył się do tej akcji, brakowało sześciuset tysięcy złotych. Nazbierana była kwota czterysta tysięcy i wtedy mieliśmy wydarzenie wspólne z wójtem Dąbrówki, to, to w Kuligowie i wtedy pamiętam, jak mówiłem przez mikrofon, prosiłem o wsparcie, to brakowało sześćset tysięcy z potrzebnego miliona.
Mhm. Mhm.
Później okazało się, że milion został nazbierany w przeciągu dwóch tygodni, bardzo szybko, bo telewizja zainteresowała się również wtedy tym chłopczykiem. Będąc w Kuligowie, jedna z pań redaktor podeszła do, do, do mamy Filipa i zaprosiła do nagrania programu w telewizji i wówczas po tym programie ruszyła jakby też dalsza lawina pomocy, więc to nazbierano w ciągu dwóch tygodni, ale okazało się, że jeszcze brakuje kolejnego miliona złotych, ponieważ stan Filipa się pogorszył i nie mógł po prostu być transportowany zwykłym samolotem. I wtedy w ciągu naprawdę bardzo szybkiego czasu, chyba około tygodnia, nazbierano drugi milion złotych, co w ogóle było dla nas niewyobrażalną historią. A na końcu włączyło się w to jeszcze Ministerstwo Obrony Narodowej i pan minister Mariusz Błaszczak po prostu zaproponował, że ponieważ stan Filipa był na tyle zły, że musi mieć bardzo profesjonalną obsługę medyczną i ten samolot rządowy, który... Więc akcja była naprawdę zakrojona, a to się w ogóle zaczęło z takich małych rzeczy jakichś, prawda?
Wiem, że i pani redaktor też włączyła się, przyłączyła się do, do tej akcji, przekazała na licytację jakieś obrazy, więc każdy mieszkaniec tutaj naprawdę włożył do tego bardzo dużo.
To była akcja taka bardzo kosztowna, wymagająca też wielu decyzji poza zasięgiem naszych możliwości obywateli, natomiast
Tak.
możliwości są po stronie osób, które sprawują władzę, mają większe firmy i tak dalej, i tak dalej.
No ta akcja najbardziej, najbardziej była taka, mówię, osobista i bardzo żeśmy to przeżywali, no bo jednak stan, stan chłopczyka był, był ciężki.
Mhm.
Ale oprócz tej, tej akcji mieliśmy jeszcze dwie kolejne, gdzie pomagaliśmy naszym rodakom na Kresach.
Mhm.
Włączyliśmy się wspólnie ze stowarzyszeniem, które właśnie pomaga Polakom mieszkającym na Kresach w taką akcję i jeszcze w jedną akcję, jeśli chodzi o szlachetną paczkę, to już jakby zakrojona na szerszą skalę ogólnopolską, to wielu, wielu, wiele samorządowców się włączało w to, my również też.
Mhm. Ale informacja, że sześćdziesiąt rodzin taką pomoc dostało konkretną, adresowaną, dedykowaną, też jest informacją pozytywną, tym bardziej, że co mnie w takich akcjach bardzo buduje, to jest ilość młodych ludzi, która się potrafi w to włączyć.
Mhm. Mhm. Włączyć.
I z tej, z tego powodu może skupmy się chwileczkę na tym, na tym wydarzeniu, bo wiem, że objął Pan patronatem jako starosta i też udzielił Pan y, lokalu na podsumowanie.
Mhm. Tak.
Co się ciekawego działo w czasie tego podsumowania?
No właśnie, kiedy zgłosiła się do nas pani koordynator z taką prośbą, bardzo młoda osoba i trzeba było jej pomóc po prostu w, w tym wszystkim.
Mhm.
Zrobiliśmy takie spotkanie robocze na szybko i określiliśmy potrzeby, jakie są. W pierwszej kolejności to podziękowania dla pani naczelnik edukacji, dla pani Hanny Skrzypczak, która po prostu zaangażowała się osobiście i przypilnowała wszystkiego. Dzięki pomocy pracowników również Wydziału Inwestycji Drogownictwa, którzy sami z własnej nieprzymuszonej woli pomagali i pomagali też w, w rozwózce tych wszystkich darów jako wolontariat, więc naprawdę jestem dumny z takiej postawy pracowników starostwa i z tego, że wspólnie udało się tak wielkiej ilości rodzin pomóc. To cieszy, buduje na przyszłość, że coraz więcej osób chce pomagać i włączają się w takie tego typu akcje, więc myślę, że przed nami jakby no, taka świetlana przyszłość, że, że, że jednak są dobre.
Mhm. Są też, są też sytuacje, są też sytuacje takie, gdzie bez wsparcia rządowego, samorządowego trudno jest pomóc ludziom. Mówię tu o osobach bezdomnych. W naszym powiecie jest jedno takie miejsce dla mężczyzn, ale wiadomo, że w podobnej sytuacji, jeszcze do niedawna trudnej sobie do wyobrażenia, znajduje się coraz więcej kobiet. Czy powiat myśli też o tym, żeby podobne miejsce jak w Czarnej dla panów znalazło się gdzieś w bliskiej odległości dla, dla kobiet, które się znajdą w trudnej sytuacji?
No to jest problem złożony, to jest, dotyczy jakby tutaj szerszego grona też mieszkańców i, i powiatu. Oczywiście my włączamy się, jeśli jest taka potrzeba doraźna, żeby pomagać poszczególnym osobom.
Mhm.
Na tą chwilę jakby nie planujemy dodatkowego takiego miejsca, żeby budować, ponieważ no, ograniczenia budżetowe niestety przy rozbudowie szpitala, która przed nami, obciążenie dla budżetu jest bardzo duże.
Mhm.
Do tego jeszcze mówię, mamy dwie czy trzy inne inwestycje, które prowadzili, prowadzimy jednocześnie, więc nie stać nas teraz na, na to, by wszelkie problemy, które przez ostatnie kilkanaście lat jakby narastały, rozwiązać, ale myślę, że przy dobrym jakby takim zaangażowaniu i odrobinie dobrej woli można takimi mniejszymi nawet jakimiś, prawda, taką pomocą doraźną też i, i, i przy współpracy z burmistrzami i wójtami poszczególnych gmin też pomagać.
Mhm. Mhm. Ale warto też przy tej okazji wspomnieć, że w naszym powiecie w Zielonce jest dom samotnej matki, prawda?
Tak.
Także są sytuacje różne, czasem wydawać by się mogło bez wyjścia, ale są takie miejsca jak, jak noclegownia w Czarnej dla panów, jak dom samotnej matki w Zielonce i, i wiadomo, że tą pomoc w trudnych sytuacjach można uzyskać i warto też o tym mówić i przypominać, żeby osoby, które się znajdą w trudnej sytuacji i wydaje im się, że już nie ma wyjścia, żeby wiedziały, gdzie tej pomocy szukać, prawda?
Mhm. Pro, tak, prowadzimy też. Mamy też przecież Powiatowy Ośrodek Interwencji Kryzysowej też na terenie D P S-u w Zielonce, czyli tego Domu Pomocy Społecznej, tam gdzie ten szereg inwestycji teraz realizujemy.
Mhm.
I to też jest taka pomoc no, dla, dla osób, dla matek, które są w danej chwili w trudnej sytuacji życiowej, rodzinnej. Też taką pomoc mogą tam otrzymać. Są pomieszczenia, są pokoiki, gdzie mama na przykład z dzieckiem, która jest w jakiś sposób źle traktowana w danej chwili przez czy to męża, czy w, w rodzinnej sytuacji innej, też taką pomoc może otrzymać i też mamy takie pomieszczenia, gdzie pokoiki, gdzie taka doraźna pomoc też jest świadczona.
Czas przedświąteczny to też czas życzeń. Czego pan życzy mieszkańcom, czego pan życzy swoim bliskim w takim dniu jak Wigilia?
Ja bym życzył i sobie, i mieszkańcom tego, abyśmy w tym dwudziestym roku, czyli który tuż przed nami, zrealizowali to, co mamy zaplanowane, aby mieszkańcy trzymali za nas kciuki, aby nam nie starczyło, nie zabrakło siły do tego, aby tym wszystkim zadaniom podołać, bo naprawdę jest, mamy ambitne plany i, i, i zamierzenia naprawdę spore. A tak od serca i, i rodzinnie, świątecznie, no to przede wszystkim zdrowia, radości, takiego wewnętrznego spokoju, spotkań z najbliższymi, rodzinnych, wśród najbliższych, przede wszystkim odpoczynku, żeby każdy znalazł taką chwilę wytchnienia dla siebie z rodziną i mógł tak odpłynąć na chwilę i zapomnieć o problemach wszystkich, które mają.
Mhm.
Każdy z nas ma problemy.
O byciu, o byciu z rodziną nic tak nie jednoczy jak kuchnia. Czy pan starosta jest mężczyzną gotującym, czy, czy raczej woli pan, jak to kobiety w domu gotują?
Czy kucharze. Ja to tak już rodzinnie się zrobiło świątecznie, to tylko muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o, o gotowanie, to u mnie w domu moja teściowa bardzo dobrze gotuje i ona jakby staje zawsze na wysokości zadania i przyrządza.
Mhm.
W tym pomaga oczywiście moja żona i z uwagi też na jej obowiązki nie zawsze ma na to czas, ale na przykład w dniu wczorajszym
Mhm. Ma pan jakieś swoje danie popisowe?
kiedyś udało mi się przygotować łososia w kaparach.
Aha, o.
Czyli, prawda, w takim zapiekany w piekarniku, w takim śmietanowym sosie z tym, więc raz mi się to nawet udało. Ale staramy się z rodziną, z synem, z żoną, na przykład jakieś tam pierniczki wypiekane, coś takiego wspólnie razem, żeby ten czas, chociaż mówię tutaj, tymczasem jest, jest różnie, ale
Mhm. Mhm. No tak jak u większości z nas. Myślę, że tymi życzeniami i takim świątecznym akcentem dziś zakończymy spotkanie z Państwem. Przypomnę, że dziś naszym gościem był pan starosta wołomiński Adam Lubiak.
dziękuję Państwu.
Ja dziękuję panu, dziękuję Państwu.